Cześć siemanko, teraz widzicie obraz z Nikon P600. Od dzisiaj tak filmy będą wyglądać. Chcę wam tylko powiedzieć, że dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek u mnie na kanale, DENNY Kanał bez kontentu. Dzisiaj sobie znów zrobimy denne obserwacje, zobaczycie jego zoom, zobaczycie jego dźwięk. Trochę wieje, więc pewnie nie będzie to satysfakcjonujące. Aczkolwiek zobaczymy, jak to wygląda. Mam ze sobą statyw, jesteśmy nad Zalewem Brodzkim. Ryb tutaj ponoć trochę jest, są trochę większe, trochę mniejsze. Sądziłem też, że będą łabędzie, ale łabędzie odkąd przejechałem, a już 3 km przejechałem wokół tego zalewu, no to tylko kaczki, krzyżówki i w sumie tyle zaobserwowałem. Trochę tutaj postoję i po prostu tutaj będę obserwował sobie z wami razem dane gatunki zwierząt. Zapraszam. Trochę wieje, także może być nieciekawie, ale postaram się wam przybliżyć drugi brzeg. O, jak startują sobie kaczki. Kurde, nie odkręciłem statywu. No, nie udało. No i tak jak powiedziałem, chcę wam przybliżyć drugą stronę, także lecimy. Trochę długo wyostrza. Nie wiem nawet, czy no źle wyostrzyło. Jeszcze raz próbujemy. Muszę się też nauczyć tego aparatu, ponieważ nie umiem jego jeszcze obsługiwać do końca. O, teraz jest chyba dobrze jest. On sam sobie chyba dostosowuje. Teraz nic nie kliknąłem. Ale nie wiem. Dobra. Da się jakoś to na pewno, tylko ja nie umiem tego. Jestem amatorem jeszcze fotografii. No ale kilka zdjęć tego ptaszka się udało zrobić. Tutaj. Teraz ręki nagrywam. Przybliżyłem do maksa. Wyostrzam. Wyostrzam. Źle wyostrzyłem. O, teraz jest. Czemu gubi? Jestem w trybie automatycznym.
Dobra, także teraz zobaczymy sobie, czy on wyostrza sobie automatycznie. Lecimy w głąb. Tak, czyli sam sobie wyostrza. Czyli jak obiekt jest za daleko, to no myślałem, że się nie nagrywa. <laughs> To oznacza to, że na maksymalnym przybliżeniu, jak obiekt jest w miarę blisko, to on sobie nie wyostrzy, bo on ma wtedy autofokusa jakby skumulowanego na dalej. Czyli te wszystkie niewyraźne, co były, bo ja je wstawię, to znaczy, że one były za blisko na maksymalne przybliżenie. Warto wiedzieć na przyszłość na pewno. Dobra, teraz kilka przebitek stąd na tę łódkę, co była. Powiem wam, że tak naprawdę nie ma tutaj zwierząt, jako ptaków, na przykład czapl czy coś, mew, bo bywały tutaj. Więc tak naprawdę nie ma sensu, żebym nagrywał wam jedno i to samo. Przejadę gdzieś dalej. Przejadę gdzieś dalej po prostu i też muszę wam powiedzieć, że naprawdę jak się ma coś lepszego do nagrywania, to jest frajda nieziemska, naprawdę. Na przykład ten podmuch, co dmuchałem w tego wiecie, w dmuchawca, latawca, wiatr i ten. To tak naprawdę nie ma sensu wam pokazywać jedno i to samo. No co dzisiaj tylko jakiegoś ptaszka, jeszcze muszę się dowiedzieć, jaki to ptaszek. I po prostu jedziemy dalej, coś gdzieś może indziej coś będzie.
No, że tak powiem, trochę kijowa droga, ale po tej stronie, bo jestem po drugiej stronie, a tego i tak nie będzie widać, bo nie jest przybliżone. Mam nadzieję, że tu będzie jakiś taki normalny zjazd na osobówkę. O, może tu? Może wczoraj miskę w nim wymieniał olejową i żeby następnej nie ten, następnej nie uszkodzić. Były mewy, tylko kurwa, kurde, nie ma jak stanąć. Nie ma jak stanąć, ponieważ nie ma dojazdu. Znaczy jest na... Jakbym miał 4x4, to bym bez namysłu. Ale że tu mam tylko naprzód, to... Bo fajnie, tutaj dziko. Tutaj może będzie taki lepszy zjazd. Zaraz zobaczymy. Dobra, jest lepiej, jest lepiej. Już zjechaliśmy. Ale nie ma... Nie, ja się tu nie pakuję. Ja miskę żem wczoraj wymieniał. Miskę olejową, no. Nie ma opcji. Prawda? Prawda. No i akurat jak żem wysiadł z samochodu, a specjalnie nie chciałem mnie wystraszyć. Jednak zjechałem tutaj, ponieważ no, znalazłem miejsce. Znalazłem miejsce, w którym stwierdziłem, że dam radę bez urwania miski. Tutaj możecie zobaczyć to. Tutaj tę dziurę udało mi się ominąć. Tutaj też w miarę łagodny zjazd był. Możecie nawet już usłyszeć. Tylko muszę najpierw wziąć statyw. O. Biorę statyw. Idziemy. Mewy raczej to są. Ale mogę się mylić, ponieważ na ptakach się nie znam. Na niczym się w sumie nie znam. Jestem luźno tematyczny i nie mam takiej pamięci, żeby wszystko spamiętać. Dobra, ustawiamy go. No tutaj trochę bardziej wieje. Nie wiem, jak to będzie słychać, ale już lecimy na mewy. Gdzie one są? Gdzież one są? Tu.
No także kilka już gatunków mamy nagranych. Zobaczymy, może coś się z tego zmontuje.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up
I ogólnie też co trzeba przyznać, to to, że dzisiaj sam akurat jestem, mam ciszę, spokój. Posłuchajcie tych śpiewów ptaków. Nie wiem, czy będzie słychać. No i fakt faktem te jeżdżące samochody też. One też trochę nie bardzo, bo psują cały ten efekt. Ale wydaje mi się, że to i tak jakbyś ty, widzu, widowniczko? Widzko. Ale to tak jakbyś chociaż ty, widzu i widzko, przeszli się do lasu i posłuchali, czy nawet na takie jeziorko właśnie. Majówka się zbliża. No to gdzie grill? Nad wodą tylko, albo pod domem, ale pod domem to wiecie. To tak kto będzie w domu siedział, nie? Jak wolne ma. Nie wiem, czy też słychać, ale żaby też fajnie tutaj oddają dźwięki swoje. A ja lecę dalej. Jak coś nagram, to coś nagram.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Tutaj jakaś kopalnia, aczkolwiek nie jestem pewien. No ale tak to wygląda, zobaczcie. Ja wiem, że film tego tak nie odwzoruje, jak gołe oko. Dlatego możecie sobie zobaczyć to. Przyjechać i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, no bo jest naprawdę piękne, jest naprawdę piękne. Ślicznie to wygląda. A żeby tutaj dojechać, to trzeba z drogi na Kałków w miejscowości Doły Biskupie zjechać w lewą stronę, jak się jedzie od strony Kunowa, że tak powiem, przez taki wąski mostek z metalowymi barierkami. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Oczywiście też, gdyby nie to wszystko, to jeszcze drzewa normalnie z tych skał wyrastają. I tam na górze kiedyś było miejsce na ognisko, nie wiem jak teraz. I tamtędy się dało jakoś przejść. Ale Ale... <coughs> Oj, przepraszam. Ale nie wiem jak, bo ja wchodziłem od tej strony, bo tam teraz jest ogrodzone, bo ktoś się stawia. A wcześniej nie było ogrodzone i było można wejść tam przez taką stromą górę fest. Jeśli ktoś chce, to też mogę pokazać wam, bo nawet tutaj jest tabliczka ogłoszeniowa. Co to, skąd to, jak to. To wam to pokażę i ewentualnie sobie zatrzymacie film i sobie przeczytacie. O, jest to nawet jako pomnik przyrody. Zobaczcie. Pomnik przyrody. Dolina Świśliny. No jak ktoś chce, może sobie zastopować film i sobie przeczytać. Piaskowce Dolnego Dewonu. Dolomity środkowego Dewonu, piaskowce Triasu. No macie wszystko tutaj pokazane. O, jest nawet narysowana trasa, jak można dojść na górę. Także spoko. Może to się wydaje małe, ale jest naprawdę wielkie. Jest. I uwaga, bo spadające odłamki. No właśnie przez taki mostek się wjeżdża. Tak jakby, że tak z głównej drogi. I też tutaj jest fajne takie coś, że rzeczka sobie płynie rwąca. Można sobie też przyjść, wyciszyć się. Wyciszyć się i posłuchać szumu wody. Jedziemy dalej. No i taki barierek trzeba szukać. Zaraz tutaj jeszcze może ten znak zobaczymy, jak nam się uda. Samochód jedzie, ale nie uda nam się, dobra, bo ja wyjeżdżam w tę stronę. W stronę Kunowa jadę teraz. Poszukujcie takiego domku, o. Jak taki domek znajdziecie, to dojedziecie, bo to naprzeciwko praktycznie. <laughs>